Cześć! Dziś pogadamy o modelach czatu, czyli takich AI, które potrafią z nami rozmawiać, odpowiadać na pytania i pomagać w codziennych zadaniach. To taki nasz własny wirtualny asystent, tylko mądrzejszy, a co najlepsze, możesz stworzyć nawet swojego własnego bota, który będzie odpowiadał dokładnie tak, jak ty chcesz. Jak to zrobić? No to już tłumaczę. Wchodzimy w naszą ikonkę, klikamy moje modele GPT, utwórz model GPT i tutaj podajemy tytuł. Na przykład bajki dla dzieci. Opis, czyli opis taki dla nas, czym w zasadzie jest nasz model. Dobra. W instrukcjach opisujemy dokładnie czatowi, czym ma się zajmować, czyli nasz cel. Naszym celem jest stworzenie bajki dla dziecka w wieku 6-10 lat. Ja tu już skrócę i napiszę już sobie, już wcześniej napisałem sobie taką instrukcję. Ok, czyli daję mu zadanie, żeby stworzył bajkę dopasowaną do wieku dziecka, 6-10 lat. Zanim zacznie pisać, zawsze zadaj użytkownikowi następujące pytania. Ile lat ma dziecko? Jaki tytuł ma być bajka? Jaki to ma być gatunek bajki? Na ile minut ma trwać bajka? Po podsumowaniu ma dopasować historię bajki do wieku dziecka. Tutaj też sugerujemy mu w odpowiedzi, na ile minut wystarczy ta bajka. Oczywiście tutaj możemy też przesłać swoje pliki, na przykład gotowe prompty lub jakaś wiedza na temat średniowiecza, jeżeli byśmy chcieli coś ze średniowiecza, czy na przykład przykładowe bajki Disneya. Możemy cokolwiek mu dodać, żeby to ułatwić, ale tutaj akurat stworzymy, że tak powiem, prostą wersję. Teraz klikamy utwórz. Bajki dla dzieci. Weźmiemy, że tylko ja. Zapisz. Po prawej stronie mamy podgląd, czyli sprawdzamy, jak działa nasz czat. Hej, czat. Chciałbym przeczytać dziecku bajkę na dobranoc.
Widzicie? Już zadał nam pytania. Odpowiadamy pierwsze. 6 lat. Drugie. Opowieść o Ani. Trzecie. Przygodowa. Czwarte. Na 2 minuty. Zobaczymy, co nam stworzy. No jak widzimy, napisał nam opowieść o Ani, która była małą dziewczynką z wielką wyobraźnią. Jest to jakaś tam bajka przygodowa na tam około 2 minut. Do tego chcieliśmy jeszcze, żeby bajka była dla dziecka w wieku 6 lat. Teraz, żeby przejść do naszych, że tak powiem, gotowych modeli, wychodzimy z tego i jak widzimy, w naszych modelach mamy tutaj bajkę dla dzieci. Za każdym razem, kiedy wchodzimy tutaj lub w menu bocznym, mamy od razu informację, że opowiada bajki dla dzieci w wieku 6-10 lat. No i tak w skrócie mamy swojego bota, który opisuje to zawsze, co chcemy.
Jeżeli film i takie poradniki Wam się podobają, to zapraszam do subskrypcji.